Witam serdecznie, tutaj Genetyk. Witam dzisiaj w merytorycznym filmie treningowym treningu dołu, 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 tak, czyli nogi, pośladki. To co lubimy, jak najbardziej. Dół jest fajny. Jest ze mną dzisiaj profesor Łyzińska, a.k.a. Sakerowska, pani Agata. Merytorycznie sobie porozmawiamy. Zobaczymy, czy mój trening ma w ogóle jakiś sens. Wprowadzimy zmiany, jeśli takie będą potrzebne. No miał być trening góry dzisiaj, tak? Miał być trening góry, ale mi nie odpisuje od 4 dni Michał. Nie wiem, czy mnie lubi.
Już nagrywasz?
No.
Witam serdecznie widzów Pawki, bardzo mi miło, że mogę tutaj...
Genetyka. To nie jestem ja.
Siemaneczko, witam serdecznie widzów Genetyka. Bardzo mi miło, że mogę tu gościć, no i dowiedziałam się, że mam ocenić plan treningowy i technikę, więc zobaczymy. Bardzo mi miło, że występuję tu w roli ekspertki, jestem zaszczycona. No i postaram się dać radę z tym zadaniem. Sorry za niewyjściowy wygląd, ale jestem po boksie świeżo. Więc ta Pawka w postprodukcji mnie <laughs> upiększy. Dawaj.
To z moich planów obecnie to, jak mogłaś może widzieć lub nie, ale chcę zrobić 200 w martwym i to w sumie już zaraz może być.
To widziałam.
A oprócz tego celów moich na inne trójbojowe rzeczy nie będę jeszcze teraz zdradzał.
Okej, ale trójbój, czyli siła, tak typowo.
Tak. Obecnie mój trening wygląda tak, że jest góra, dół, push, pull. A że jestem bambikiem i się uczę i trochę to jest misja tego kanału, żebym się uczył, to właśnie potrzebuję eksperta. No zaczynam od siadów.
Wspaniale.
No myślę, że fundament i nie robiłem ogólnie siadów za bardzo w życiu. Więc pierwsze co to w ogóle możesz technikę ocenić, to już są główne serie, których robię 4, ciężarem teraz, ile to jest?
80.
80, jeśli się nie mylę, na 8 ruchów. No i póki co badam sobie, bo jeszcze nie wiem, czy w ogóle jestem w stanie te siady dobrze robić. No jestem na etapie, że sobie badam ten ciężar po prostu, ile mogę robić.
Dla mnie no to wygląda spoko, ale tak jak mówię, no tutaj chyba za bardzo nie chcę mądrzyć. Wydaje mi się, że ty masz też dosyć długą kość udową w porównaniu z piszczelem, ale może to spodnie lampas tak trochę, wiesz.
Nie
Coś mi tu na dole nie gra. Ale tak jak mówię, wiesz, nie chcę tutaj właśnie świrować, że się teraz będę mądrzyć, no bo u mnie na przykład, wiesz, ja też nie umiałam robić siadów, jakby czułam zawsze, że robię coś źle. No i u mnie największym problemem okazało się po pierwsze, że mam bardzo słabą mobilność w stawie skokowym, to raczej taki standard. I tutaj po prostu buty mi pomogły, ciężarowe.
Ale że klatę zamykałam, co w ogóle się nie, wiesz, nie spodziewasz, że przy przysiadzie ważne jest to, że masz klatę przykurczoną, nie?
Mhm. Możemy przewinąć do tamtej serii, bo tam się stało coś ciekawego.
No. No, no, no. Tak, coś właśnie widziałam, ale się skupiałam jeszcze.
Bo dołożyłem 10 kilo, jest tu 90 i zrobiłem chyba 3 ruchy, bo mam na ćwiczeniach na nogi mam problem, że chyba źle się spinam, bo mnie boli podbrzusze, w sensie piecze mnie i się boję, że to jest przepuklina czy coś takiego.
No. No. O! O kurde. O.
Pytałem jednej osoby w sumie tylko, Bartka, i mówił, że no trochę jakby przepuklina. I tu jest trzeci ruch i właśnie idę do góry i tu poczułem takie pieczenie.
Mhm.
I to samo mam na suwnicy, jak się źle zepnę. To jest tak, że bardzo napinam brzuch po prostu i czuję takie pieczenie właśnie, tak jak się dotykam tutaj.
Okej. Mhm.
Więc muszę chyba się doedukować, żeby mi flaki
W sensie, no bo wiesz, no okej, możesz teraz myśleć o dobrym ruchu, no ale jak pod trójbój i typowo siłowo, no to w końcu ci też ta technika będzie umykać, nie? W sensie, że trzeba się z tym liczyć, że nie każda seria będzie taka full skupienie, no tylko będziesz musiał no pchać trochę po prostu nietechnicznie, żeby się właśnie coś tam nie stało.
No. No tak.
Ale nawet nie wiem do kogo. Czy to fizjo sportowy? To niech ci ludzie już napiszą i niech cię wyślą.
Ale teraz będzie chyba najgorsze ćwiczenie, którego się dopiero uczę i totalnie wydaje mi się, że go nie umiem robić, czyli RDL.
Mhm. O, to moje ukochane.
No i ogólnie jest fajne, zaczyna mi się podobać, tylko czuję, że nie do końca dobrze ten ruch robię jeszcze.
Mhm.
I ogólnie jak robię zawsze...
Dobra, już widzę chyba, że za nisko trochę schodzisz. Tak mi się wydaje, ale no perspektywa jest taka od dupy strony. Okej, to moim zdaniem trochę za nisko schodzisz. W sensie, że widzisz, że już tutaj masz dupę wyżej niż tułów i biodra już ci się w ogóle nie cofają.
Mhm.
W sensie, że po prostu idziesz plecami w dół, że jakby wiesz, ręce wypuszczasz bardziej i tak dalej.
Okej.
No i w RDL-u jakby no nie o to chodzi, nie? No ale to też na pewno jest kwestia tego, że na jak jest duży ciężar, to on po prostu grawitacyjnie nas mocno ciąży, nie? Ale że może być tak, że po prostu zacznie cię trochę lędźwiowy boleć, nawet jeżeli masz, wiesz, technikę spoko. No ale jeżeli dupa zostaje w górze, a dół cię ciągnie, no to tutaj te lędźwie się bardzo naciągają.
Mhm.
Ale to myślę, że też ciekawe, jak z owcą byś o tym pogadał, bo owca też robi RDL-a tak bardzo mocno ugina nogi na przykład, nie? No i tutaj w tym RDL-u trochę trzeba te nogi ugiąć, bo to nie jest właśnie na prostych nogach, ale no moim zdaniem trochę za bardzo, nie? O, głowę trochę zadzierasz. No tak, no to jakby w każdej serii to trochę widać, że ta dupa ci zostaje u góry i właśnie, o, popatrz, jest końcówka O, tu teraz nie było, ale przedtem tak ugiąłeś kolana bardziej. O, widzisz, że jest ten taki, że już powinieneś kończyć ruch, a jeszcze robisz taki tylko, takie jakby zejście trochę z kolan.
Mhm.
To ja bym już po prostu bez tego szła.
Okej.
Że wiadomo, to też zależy od długości kości, no ale ja staram się tak mniej więcej tutaj, żeby sztanga się kończyła, nie? No ale to jakby musisz sam sobie wyczuć. No bo dupa i dwójka, czyli to, co tu jest ważne i tak będzie mega przetrenowane, a to zejście w dół, no tylko ci bardziej lędźwia obciąży, no a tutaj nie o to, nie po to to robisz, nie? Żeby lędźwia sobie wzmacniać. O.
A, no to już maszynki. To robię jednonóż, bo czuję, że mam małą taką dysproporcję lewa, prawa noga.
Prostowany jednonóż, no. Mhm.
Stwierdziłem, że nie będę ten...
Spoko, no.
No nie wiem, czy to jest w sumie co oceniać. No tutaj tak pod korek w sumie, że już tak.
Mhm. A na ile powtórzeń to robisz?
Na 10.
Jakbyś miał osoby, które takie są początkujące, bo to jest super ćwiczenie i właśnie osoby, które zaczynają, to bardzo je lubią, no tam tą czwórę tak czuć, nie? Że masz wrażenie, że wiesz, że jak właśnie nie masz takiego pojęcia trochę o pracy tych mięśni, no to ja przynajmniej miałam takie przeświadczenie, że wiesz, dużo lepiej tu nogi trenuję niż robiąc przysiad chociażby, no bo w przysiadzie aż tak nie czujesz tej czwóry.
Mhm.
No ale żeby tu po prostu nie przesadzać, że to akcesoria na koniec treningu, nie pchamy na maksa, jeżeli chodzi o ciężar, no bo wiesz, na kolano siły ścinające bardzo niefajne tu działają, więc nie ma co się siłować i właśnie tak 10 do 15 powtórzeń i na pewno nie mniej, nie?
Mhm.
Że tu jakby siłowo tego nie robimy.
No tu tył.
Dwójki, pewnie.
Łydy na Smithie, tak.
Mhm.
To mam zawsze w głowie, że to owca mówił, żeby przytrzymać na górze po prostu chwilę, bo tam ze ścięgien to najpierw jakoś tak idzie, coś takiego mówił kiedyś chyba.
Mhm. Jeszcze robisz w tygodniu nogi potem? Jakoś?
Potem mam z dołu, mam jeszcze pull i tam mam martwy.
Okej.
Odpalę apkę w sumie. 5 myślisz?
Ja bym w Rumunię więcej, w sensie, że właśnie trochę zmniejszy ciężar i trochę więcej powtórzeń, bo tu jakby ekscentryka jest, wiesz, tak duża, a jeszcze jak się uczysz, no to żebyś sobie nie zryzykował, nie? Że tak bardzo siłowo to robisz, że jakby w sumo czy tam klasyku jak robisz, no to uważam, że git mniejszy zakres powtórzeń, jeżeli to pod siłę, ale w Rumunię ja bym nie schodziła na 6.
Mhm.
W sensie, że myślę, że 8-10.
Mhm.
To jedyne takie, co mam. Przysiad to myślę, że git, no.
O, właśnie, to możesz mi powiedzieć. Chciałbym bardzo robić hip thrusty, a nie mam ich w planie.
Mhm.
I czy byś mi doradziła, gdzie mogę je wrzucić na przykład?
No to ja właśnie chciałam Ci mówić, że trochę mi brakuje jednak bardziej tego pośladka. No w sumie Rumun jest, nie? Tak powiedzmy podobny ruch, bo z tego biodra.
Mhm.
No ale właśnie chciałam Ci to sugerować, że fajnie by było hip thrust.
Ale do pulla go sobie wrzucić?
No trochę się nie w pullu się nie klei.
No, bo mi się nie klei właśnie, a w puszu jeszcze mamy suwnicę, jak coś.
Mhm.
Teraz sobie przypomniałem.
No to chyba bym w puszu dała, bo właśnie suwnica, no to mocno, wiesz, czwórki, trochę dwójki, minimalnie dupa. Więc spoko tam, myślę, że w puszu, żeby hip thrust poszedł. No jeszcze mam taki, ale to już jest takie trochę czepianie się szczegółów, no ale mi na przykład to wychodzi, bo ja bardzo nie lubię robić przywodzicieli. Jedyna kontuzja, jaką miałam, to właśnie przywodziciel mi strzelił, bo jest słaby, no go nie wzmacniam i to jest taka jedyna rzecz, która gdzieś tam mi się czasami odzywa, nie? Ale tu myślę, że też po prostu mam taką predyspozycję do tego, że on jest taki słaby i gdzieś tam się trochę uszkadza, ale na przykład jakbyś, wiesz, miał taki dzień, że przychodzisz na siłkę i nie bardzo chce ci się robić na przykład pełny trening, tylko takie...
Póki co jest faza na głupie, kontuzjogenne ciężary. Mam nadzieję, że... Znaczy nie, nie mam nadziei. Myślę, że mi po prostu to za jakiś czas przejdzie i się trochę będę mądrzejszy, ale taka faza jest teraz.
No. Idę zobaczyć, gdzie masz tyle.
Dobra.
Dziękuję bardzo widzowi i dziękuję genetyku.
Dziękuję bardzo. Chcesz nominować kolejnego trenera, na przykład twojego męża, żeby mi ocenił górę?
No, nominuję mężu.
Dziękuję serdecznie. Widzimy się w kolejnym materiale. Oprócz Michała Sakowskiego chciałbym zaprosić do oceny mojego treningu albo na wspólny trening legendę absolutnie kulturystyki, sportów siłowych, trójboju, profesora Wagnera. Znacie pewnie tego pana. Znacie, to dla fanatyków, tak? Tak? Nie każdy wie, ale ci co wiedzą, to wiedzą. Także profesorze Wagnerze zapraszam na wspólny kurde trening, no. Siła, ciężary, kontuzja. A, jeszcze możecie zadawać pytanka jak macie. Na przykład o co chodzi w moim haśle, siła, ciężary, kontuzje, bo to jest taka, no to nie jest takie, że ten byle co, bo to ma sens. Czy na przykład czemu genetyk, albo na przykład pierogi z mięsem, czy z ruskie, prawda? I co? Nie pytajcie mnie na pewno, czy jestem wolny, bo nie, jestem zajęty. Elo, lamusy.